Bardzo miło jest mi dzisiaj przywitać panią Edytę Łaskawiec, specjalistkę w zakresie technologii wody oraz ścieków. Powiedz nam proszę, dlaczego tak ważny jest dla Ciebie temat oszczędzania wody?
Myślę, że temat oszczędzania wody jest szczególnie ważny ze względu na kurczące się zasoby wody, a także ze względu na to, że tej wody, w tą wodę mamy coraz gorszej jakości. Więc mamy tutaj dwa podstawowe problemy. Polska na tle Europy ma znacznie niższe zasoby niż pozostałe kraje. No ale ta woda też jest coraz gorszej jakości, te zasoby się wyczerpują, a to, co oddajemy do środowiska, zatrzymujemy, jest niewystarczające, więc powinniśmy tą wodę jak najbardziej oszczędzać.
A jak wygląda sytuacja z jakością wody, ogólnie z wodą w Polsce?
Jeżeli chodzi o jakość wód, to musimy rozróżnić, czy mówimy o wodach powierzchniowych, o wodach podziemnych, czy mówimy też ogólnie o strukturze wód w Polsce, ponieważ jeżeli chodzi o te wody powierzchniowe, to musimy pamiętać, że oczyszczając ścieki, wprowadzamy do odbiorników oczyszczone ścieki. I one spełniają normy, ale jest to już woda wykorzystana raz, która nie może być ponownie użyta jako woda pitna, więc ona jest wprowadzana do wód powierzchniowych najczęściej. Wody podziemne na razie są bardzo dobrej jakości w większości miejsc w Polsce. Głównie mamy problem z jakością jednak wód powierzchniowych. No i oczywiście musimy pamiętać, że cały czas mamy problemy związane z suszą hydrologiczną, z jakością Bałtyku, więc tutaj te problemy jakości będą cały czas nas dotykać. I to są takie główne, główne zagadnienia związane właśnie z, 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 tą, z tą wodą.
Ile wody, że tak powiem, zostało nam na ziemi, takiej zdatnej do picia?
Mm. To jest bardzo dobre pytanie, bo wody słodkiej mamy około jeden procent w porównaniu do ogólnych zasobów światowych. Więc widać, że tej wody, którą możemy wykorzystać jako wodę pitną bezpośrednio, bez konieczności na przykład odsalania jej, jak to w przypadku wody morskiej, mamy bardzo niewiele. I musimy o tym pamiętać, że, że tą wodę, którą wykorzystujemy, powinniśmy już w tej chwili pamiętać o tym i myśleć o tym, co zrobić, aby ponownie ją wykorzystać, a nie wprowadzać do środowiska tylko po jednym użyciu, tak, tak po prostu.
Mhm. Wśród naszych obserwatorów pojawiło się takie pytanie, czy picie wody z kranu jest zdrowe? I przy okazji spytam jeszcze, czy oprócz oczywiście związku chemicznego H dwa O, w tej wodzie może się znajdować coś jeszcze i co tam się znajduje?
Woda, taka pitna woda wodociągowa spełnia wszystkie normy związane z jakością wody i to normy polskie i te europejskie. Ale musimy pamiętać, że badamy ją przede wszystkim na ujęciu, na wyjściu ze stacji uzdatniania wody. Więc po oczyszczeniu tej wody, wyjściu ze stacji uzdatniania, ta woda spełnia wszystkie rygorystyczne standardy. I następnie jest skierowana do odbiorców przez magistrale wodociągowe, przez sieci do pojedynczych budynków, do jakichś kamienic. I tutaj mamy problem związany z jakością tej sieci wodociągowej. Często te sieci są już dosyć, dosyć stare, mają swoje lata i tam mogą pojawiać się różne problemy związane właśnie z jakością. Czy uwalnianiem jakichś mikrozanieczyszczeń z, z rur polietylenowych, czy już w naszych budynkach mamy stare instalacje i dochodzi do pojawienia się jakich, jakichś pierwiastków, jakichś metali. Więc musimy uwzględnić to, że woda pokonuje bardzo czasami duże odległości, zanim do nas dotrze. Natomiast woda spełnia wszelkie standardy jakości, jest dla nas bezpieczna. To jest poddawane cały czas ścisłej kontroli. To, co nas najbardziej interesuje, to jakość mikrobiologiczna, czyli na przykład pojawienie się bakterii E. coli. I o to przede wszystkim stacje i wodociągi dbają, żeby tutaj nie było żadnych patogenów. I stąd też stosuje się procesy dezynfekcji wody, aby tą jakość mikrobiologiczną i tą ochronę przed patogenami cały czas od momentu opuszczenia stacji uzdatniania do momentu dojścia do odbiorcy zachować. Więc to chlorowanie często też jest na poszczególnych odcinkach tej magistrali wodociągowej, która, która jest do nas ta woda kierowana bezpośrednio do budynku. Także no, woda to nie tylko H dwa O, ale też związki, które zapewniają nam bezpieczeństwo mikrobiologiczne tej wody.
Um, a gdybyśmy właśnie chcieli się napić wody z kranu, to uważasz, że należałoby ją mimo wszystko jeszcze przefiltrować, czy, czy można pić ją zupełnie tak od razu prosto z kranu?
Warto zainteresować się, skąd ta nasza woda pochodzi. W tej chwili mamy wiele ujęć wód podziemnych, które mają wiele pierwiastków, które bardzo pozytywnie wpływają na nasz organizm, wapnia, magnezu. I teraz w procesie, jeżeli filtrujemy tą wodę w takim dzbanku domowym, te związki są usuwane. Więc pozbawiamy się takich dodatkowych mikroelementów, które pomagają naszemu zdrowiu. Także warto, warto jej nie filtrować, jeżeli jej smak, jej walory nam odpowiadają. Natomiast jeżeli czujemy rzeczywiście jakiś metaliczny posmak, coś tam nie odpowiada w smaku tej wody, to oczywiście można ją filtrować.
Często spotykam się z takim stwierdzeniem, że problem zanieczyszczenia wody jest wyolbrzymiony, bo przecież wodę można filtrować. I czy byś mogła się do tego odnieść?
Um, hmm. E, zanieczyszczenia wody. Ja myślę, że e, jeżeli mówimy o takiej wodzie wodociągowej, tak, że trzeba ją oczyszczać.
Tak, że ogólnie, że właśnie ścieki, że, że to jest wszystko wyolbrzymione, że przecież zanieczyszczenia nie stanowią aż tak dużego problemu, no bo możemy je przefiltrować i już będzie od razu super świeża woda.
E, myślę, że niekoniecznie, e, ponieważ w tej chwili mamy bardzo dużo pierwiastków antropogenicznych, związków chemicznych antropogenicznych, w których klasyczna filtracja przez takie złoża porowate nie jest skuteczna niestety. Dlatego też ta woda z ujęć podziemnych jest dla nas najlepsza, bo wtedy mamy pewność, że nie ma właśnie ona tych mikrozanieczyszczeń, które mogą na przykład wpływać na naszą gospodarkę hormonalną. Dlatego proces filtracji jak najbardziej jest, jest bardzo skuteczny, ale musimy mieć na uwadze, że jeżeli myślimy o filtracji takiej wody, na przykład gdzieś z rzeki, z jeziora i następnie piciu jej, to może ona zawierać różne dodatkowe związki, które nagromadziły się w środowisku, ponieważ są to związki, które niestety są bardzo trwałe i jest ich coraz więcej w naszym środowisku i w środowisku wodnym. No niestety one biorą się właśnie z oczyszczalni ścieków, które w tej chwili może nie tyle co proces sobie oczyszczania ścieków nie radzi z tymi zanieczyszczeniami, ale nasza wiedza chemiczna, analityczna jest coraz lepsza po prostu i dlatego wiemy, że te mikrozanieczyszczenia w bardzo niewielkiej ilości, ale już są i mogą stwarzać dla nas jakieś zagrożenie na dłuższą metę.
Na Twoim profilu po raz pierwszy spotkałam się z pomysłem Wastewater-Based Epidemiology. Czy byś mogła przybliżyć oglądającym nas, na czym polega ta idea?
Mhm.
Wastewater Based Epidemiology to jest idea, która, którą ja chciałam generalnie odnieść do aktualnej sytuacji epidemiologicznej. W tej chwili wiele zespołów badawczych na świecie monitoruje ilość koronawirusa w ściekach. I pojawiły się pomysły już od dłuższego czasu, te, te pomysły trwały nawet jeszcze przed koronawirusem, aby wykorzystać ścieki jako taki sygnał ostrzegawczy do tego, że coś dzieje się z ludzkim organizmem, że pojawia się jakaś pandemia, jakaś choroba. Wcześniej stosowało się tą metodę głównie do wychwytywania ognisk jakichś pojedynczych wirusów lokalnych, głównie w Afryce i w Azji. Natomiast teraz coraz częściej myślimy o tym, żeby właśnie kontrolować te ścieki pod względem wirusów, nowych mutacji i sprawdzać je bardziej wnikliwie niż wcześniej, aby móc wychwytywać wcześniej właśnie obecność takich wirusów, jak teraz mamy do czynienia i, i móc w bezpieczniejszy sposób analizować, jakie jest ryzyko tej pandemii, jaka jest wielkość, móc chociaż o krok wyprzedzić tą pandemię, no, które bez wątpienia nas w przyszłości czekają, są związane też ze zmianami klimatu.
I w jaki sposób działa to wykrywanie? To jakieś specjalne czujniki, czy, czy, czy w jaki sposób funkcjonuje?
Niestety Wastewater Based Epidemiology to jest metoda, która jest bardzo żmudna. Wymaga właśnie korzystania z tych metod P C R, które teraz są bardzo popularne właśnie. Natomiast jest pracochłonna i jest kosztowna i to bardzo odstrasza przed jej wdrożeniem tak powszechnie do systemów ściekowych, żeby monitorować na, na przykład raz w tygodniu, zrobić pełną analizę ścieków wraz z obecnością wszystkich mikroorganizmów, w tym również wirusów obecnych w ściekach.
Mhm. Można usłyszeć takie określenie jak miasto wrażliwe na wodę. Co to dokładnie oznacza?
To jest taka idea, która zrodziła się już dobrych kilkanaście lat temu w Kopenhadze i dotyczy ona potrzeby retencjonowania i zatrzymywania wody w środowisku. Coraz więcej z nas żyje w wielkich aglomeracjach miejskich, gdzie mamy duże metropolie, pełno betonu, zabudowane powierzchnie i myślimy o tym, żeby wprowadzić do miast więcej zieleni, więcej retencji przede wszystkim wody, ponieważ w tej chwili staramy się tę wodę jak najszybciej odprowadzić z naszych ulic, pozbyć się jej kanalizacją deszczową, a w związku z tym, że mamy te miesiące coraz cieplejsze, coraz dłuższe przerwy w kolejnych opadach, no to musimy tą wodę jak najbardziej zatrzymywać w mieście.
Więc miasto wrażliwe na wodę to przede wszystkim takie, które będzie starało się zatrzymać tą wodę w przestrzeni miejskiej, a następnie powoli oddawać ją do środowiska, gromadzić i sprzyjać właśnie takiemu kontaktowi człowieka z naturą i, i z wodą.
Jakie rozwiązania są stosowane w tego typu miastach, które próbują właśnie ograniczyć ilość i zanieczyszczeń w wodzie, ale też marnowanie tej wody?
Począwszy od takich znanych powszechnie rozwiązań jak zwiększanie powierzchni parków, nasadzeń, czy tworzenie parków takich kieszonkowych o takiej niewielkiej powierzchni do tysiąca metrów kwadratowych, zachęcanie ludzi do prowadzenia ogródków działkowych, własnych ogrodów, do zbierania tej deszczówki i później wykorzystywania jej w okresach suszy, po ogólną edukację mieszkańca właśnie w zakresie tego, jak korzystać z wody, jak można tą wodę wykorzystywać i na przykład czy można wykorzystywać ścieki tak zwane szare, które są na przykład, nie wiem, z gotowania jakiegoś jedzenia, czy z prania, czy mogą być one ponownie wykorzystane i zachęcać przede wszystkim mieszkańców do, do wykorzystywania ponownego szarych ścieków, które są dla nas w tej chwili coraz bardziej cenne.
Czym są te szare ścieki, jakbyś miała je tak opisać?
Mhm. Ścieki dzielimy ogólnie na tak zwane szare i czarne. Czarne to są wszystkie nasze ścieki z toalety, które dotyczą naszych nieczystości. Natomiast ścieki szare są w tej chwili bardzo obiecującą gałęzią, ponieważ stanowią one takie ścieki, które nie mogą być przez nas ponownie wykorzystane na przykład do picia, ale możemy wykorzystać je do umycia samochodu, do prania, do podlewania roślin i możemy je gromadzić w jakichś zbiornikach i wykorzystać w momencie, w którym potrzebujemy. Albo stosować je w jakiejś przydomowej oczyszczalni ścieków, w ten sposób tworząc na przykład jakieś dodatkowe, dodatkowe miejsce, gdzie będzie retencja, gdzie będzie roślinność i też całe ścieki będą w sposób naturalny podlewać tę roślinność i wędrować do gleby, zasilając nasze wody gruntowe.
Skoro już rozmawiamy o miastach, to porozmawiajmy także o basenach, bo chyba w każdym mieście można znaleźć jakiś basen. I co można znaleźć w takiej wodzie basenowej? W jaki sposób ona jest oczyszczana?
Woda basenowa to, to akurat jest mój konik. Także <laughs> jeżeli chodzi o wodę basenową, to przede wszystkim ta woda jest pobierana jako woda wodociągowa i krąży sobie w zamkniętym obiegu. Mamy określoną objętość wody, która jest ponownie wykorzystana. I analogicznie jak to jest w klasycznych procesach uzdatniania wody, ta woda jest filtrowana, jest poddawana procesowi dezynfekcji i wprowadzana z powrotem do basenu. Ewentualne straty tej wody, gdzieś tam rozklepywanie nasze są uzupełniane wodą wodociągową. I teraz my musimy mieć świadomość, że na naszej skórze jest wiele zanieczyszczeń. Nawet jeżeli weźmiemy sobie prysznic, to ta nasza warstwa hydrolipidowa odnawia się dosyć szybko i wprowadzamy do tej wody w trakcie aktywności fizycznej dość dużo różnych zanieczyszczeń organicznych związanych z łojem, potem. W trakcie intensywnego pływania wydzielamy mocz, czy tego chcemy, czy nie. I te wszystkie związki reagują z chlorem, który jest wykorzystywany do dezynfekcji, tworząc w ten sposób uboczne produkty dezynfekcji, które właśnie są w tej wodzie basenowej. No i te środowiska wody basenowej są często bardzo bogate w te zanieczyszczenia niestety i musimy mieć świadomość, że jeżeli czujemy, że coś nas tam szczypie w oczy, sprawia, że nasze oczy łzawią, to są to właśnie te uboczne produkty dezynfekcji, chloraminy, które powodują, właśnie są wynikiem tej reakcji chloru z tymi naszymi związkami organicznymi, które wprowadzamy do basenu. No i oczywiście ta woda jest stale poddawana dezynfekcji, natomiast potrafi krążyć w obiegu dziewięć jedenaście miesięcy, więc <laughs> musimy mieć świadomość, że, że ona tak, że jest raz w roku wymieniana, ale, ale jest, ten proces nie jest do końca tak idealny, jakbyśmy chcieli, żeby, żeby był dla naszego bezpieczeństwa.
No tak. Ile tak w ciągu godziny mniej więcej tych zanieczyszczeń z własnego organizmu wydzielamy do wody?
Szacuje się, że jeden pływak w trakcie godzinnego takiej sesji pływania wydziela około pięćdziesiąt mililitrów moczu i sto mililitrów potu. Także to jest już dosyć sporo. I <laughs> jeśli myślimy, że
To jest trochę przerażające.
tak, że ileś tam osób w tym basenie jest, że przewija się w ciągu dnia i ta woda, co prawda na bieżąco jest oczyszczana, ale jednak te zanieczyszczenia są.
Czy związki, którymi oczyszczana jest woda w basenie, mają jakiś wpływ na środowisko?
Ten chlor oczywiście, że tak, musimy go później tę, tą wodę oczywiście zużytą wprowadzamy do, do kanalizacji jako ścieki. Natomiast musimy pamiętać, że w tej wodzie basenowej jest, jest chlor, są dodawane często związki chemiczne zwane koagulantami. Są to sole glinu lub żelaza, które wspomagają oczyszczanie tej wody, no ale są związkami chemicznymi, które tworzą osady, które później musimy wrzucić do oczyszczalni ścieków odprowadzić i, i w ten sposób się ich pozbyć. Natomiast dla nas jako ludzi akurat, akurat te koagulanty nie mają zbytniego wpływu, bardziej ten chlor i te uboczne produkty dezynfekcji.
Jasne. Tak się zastanawiam, jak wygląda przyszłość wody, że tak powiem, że jaką przyszłość będzie mieć woda. I tutaj nie chodzi mi tylko i wyłącznie o jakąś technologię jej oczyszczania, ale także e, jak klimat ma wpływ na, na wodę.
Na pewno te zmiany, które, z którymi będziemy się mierzyć, będą miały wpływ na, na ilość tej wody, jeżeli nie podejmiemy odpowiednich rozwiązań, nie postaramy się tej wody bardziej oszczędzać, bardziej zatrzymywać w środowisku, wtedy bez wątpienia będzie miało to wpływ. To, co obserwujemy teraz już, to jest przede wszystkim zmiana struktury opadów. Obserwujemy częściej deszcze nawalne, rzadziej takie długie okresy, gdzie sobie ten deszcz spokojnie mży i zasila tą ziemię. Bo musimy pamiętać, że to, co zasila nasze wody gruntowe, podziemne, to jest to, co spadło nam z nieba. Więc jeżeli tego deszczu nie ma, jeżeli tego deszczu nie zatrzymujemy, tylko on gdzieś jest odprowadzany od razu do rzek, jakimś równym, wybetonowanym korytem i prosto do Bałtyku, to tą wodę tracimy w ten sposób. Dlatego e, przede wszystkim zmiana podejścia do wody, do gospodarowania wodą jest niezbędna. Przede wszystkim e, skupienie się na zatrzymaniu tej wody, na zmianie struktury, na akceptacji tego, że no teraz te nasze potrzeby są trochę mniej ważne niż potrzeby środowiska, bo jeżeli teraz nie podejmiemy koniecznych zmian, nie zatrzymamy tego betonowania rzek, regulowania koryt, budowy zapory w Siarzewie, no to niestety to się bardzo boleśnie na nas odbije za, za dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt lat na pewno. I wtedy odczujemy brak tej wody i tą suszę hydrologiczną, która nawiedza szczególnie Wielkopolskę.
Czy możemy się obawiać tego, że wody kiedyś zabraknie?
Niestety tak, możemy się tego obawiać, powinniśmy się tego obawiać, bo jeżeli nie będziemy się tego bali, to nie podejmiemy odpowiednich kroków, żeby powstrzymać ten proces.
Ale mamy jeszcze na to czas. Czy, czy ta, ten, ta myśl i w ogóle to zdarzenie, że wody nam kiedyś zabraknie, nie jest wcale tak oddalone?
Myślę, że powinniśmy już teraz zwrócić na to uwagę szczególną, bo te braki wody się zdarzają. Mieliśmy w poprzednich latach w Skierniewicach brak wody, gdzie miasto jest zasilone wodą powierzchniową, więc widzieliśmy, że brak wody w Wiśle obserwujemy, brak wody w innych rzekach i takie ujęcia powierzchniowe za chwilę będą wyschną i, i te miasta będą się borykać z brakiem wody. Na pewno pierwszy, pierwszą, pierwszym, co odczuje ten brak wody, będzie przemysł, ponieważ w tej chwili już elektrownie mają problemy z właśnie z poborem wody ze zbiorników. Były takie w poprzednich latach epizody, kiedy dochodziło do nielegalnych spiętrzeń Wisły, ponieważ elektrownia miała problem z tym, żeby pobrać wodę do chłodzenia. Nie była jej wystarczająca ilość i, i takie, takie niestety sytuacje mają miejsce i będą miały miejsce, jeżeli no nie, nie będziemy trochę się buntować przeciwko tym decyzjom, które są prowadzone w zakresie właśnie gospodarki wodnej.
Ponieważ nasz projekt EkoWeek głównie uderza do ludzi, tak zwanych szarych ludzi, którzy żyją w domach i którzy nie mają aż takiego ogromnego wpływu na cały przemysł, całą gospodarkę i jakąś strukturę kraju, to co my, właśnie tacy szarzy, zwykli ludzie, możemy robić, żeby ograniczyć marnowanie wody?
Oprócz takich naszych codziennych wyborów, jak korzystanie z prysznica, gdzieś w oczekiwaniu na tą ciepłą wodę, zbieranie tej zimnej wody do wiaderka i później wykorzystywanie jej, pamiętanie o zakręcaniu wody w trakcie mycia zębów, takie myślę, że dosyć, o, dosyć takie już oczywiste rzeczy. To też dbanie o na przykład nasz przydomowy ogródek, żeby nie kosić zbyt często tej trawy, może założyć kwietną łąkę i zrezygnować w ogóle z, z jakichś pięknych roślin właśnie ku, ku dobru tego środowiska. Może zastanowić się właśnie nad zbieraniem deszczówki, jeżeli mamy do tego możliwości. Na pewno pomyśleć, co można zrobić w naszym mieście też, żeby pomóc, zainteresować się, bo myślę, że lokalne społeczności mają, mają siłę mimo wszystko i możemy sprawdzić, kto w naszej dzielnicy, w naszym mieście, jakie ma pomysły, zebrać się i spróbować na przykład gdzieś zlikwidować kawałek chodnika na rzecz jakiejś nierównej drogi i pomyśleć w ten sposób może. Te, te, te przestrzenie właśnie, to zrywanie chodnika, szczególnie w Europie Zachodniej, jest coraz popularniejsze i, i zmniejszanie tej powierzchni tych chodników, nasadzanie roślin i, i pozwalanie takiemu, takiego życia, wprowadzenia do miasta zielonego jest coraz popularniejsze i myślę, że również u nas w końcu, oby jak najszybciej, też znajdzie swoje przejawy.
Miejmy taką nadzieję. Dziękuję bardzo za tą rozmowę, bo bardzo dużo się dowiedziałam i szczególnie o tych basenach to tutaj mnie najbardziej <laughs> chyba e, trochę przeraziło z jednej strony, ale też zaciekawiło. Więc dziękuję bardzo za, za to, że Pani się zgodziła z nami taką, taki wywiad e, przepro- my przeprowadziliśmy z Panią, ale że zgodziła się na niego Pani odpowiedzieć.